Kim chcę zostać? To pytanie wciąż zaprząta moją banię. Pyta mama, pyta tata, nieustannie już przez lata. I na co dzień i od święta każdy o pytaniu tym pamięta. Odpowiedzieć mam obawy, każdy zawód jest ciekawy. Bo choć jestem jeszcze mały, czeka na mnie wszechświat cały. Wybór wielki i szeroki, dorosłości to uroki. Co jest ważne w przyszłej pracy, odpowiedzcie mi, rodacy. No wiadomo, ważna kasa, mówi ludzi cała masa. Ale nie wiem, czy na pewno, nie potwierdzam tego w ciemno. Z pasją trzeba iść przez życie, wówczas żyjesz znakomicie. Więc ja myślę, dumam, tworzę, czy aktorem zostać może? I w teatru pięknych murach gdzieś myślami bujać w chmurach. Być Romeem lub Hamletem, pod balkonem z czaszką, z fletem, grywać w filmach i serialach, uczestniczyć w wielu balach, sławę zyskać, fanów wielu. Nie, to nie dla mnie, przyjacielu. Bo świat kina, choć pełen nowości, nie przyniesie mi radości. Bo ja stronię od celebryckich ścianek, od rozgłosu i rozwrzeszczanych fanek. To nie dla mnie, raczej nie. Hmm, a może będę kierowcą, co po drogach mknie? I przemierza wielkie obszary, wożąc pasażerów i cenne towary. Lubię super samochody, nie wychodzą nigdy z mody. Zbieram je od dawna w wersji mini, więc moja głowa mocno kmini. Może zawód to i spoko, lecz co na to moje oko? Muszę nosić okulary, choć nie jestem jeszcze stary. Więc to zawód mój nie będzie, bo nie wszystko widzę wszędzie. Trochę szkoda, ale taka ma uroda. Szukam dalej, nieustannie. Myślę w szkole, w domu, w wannie. Gdy ból zęba w nocy miałem, to dentystą zostać chciałem. Leczyć zęby, rwać, borować i plombować i szorować. I w ten sposób pomoc nieść tam, gdzie miasto i gdzie wieś. Piękny uśmiech, ważna sprawa. Zdrowe zęby to podrywu podstawa. I jak przystojnie wyglądam w fartuchu, nie opina się na brzuchu? Żarty żartami, ale ten zawód będę wykonywał latami. Muszę więc wybrać z mądrością, by przyszły zawód napawał mnie radością. Wielu ludzi dentysty się boi, a być postrachem dla innych mi nie przystoi. Co więc będę robić wkrótce? Już wiem i opowiem pokrótce. Lubię folklor, muzea i zwyczaje. Poznawać polską kulturę i inne kraje. Ja kocham czytać wszystko i wszędzie i wiem, że nie jestem w błędzie. W moim domu jest książek wiele, a przewodniki turystyczne są na ich czele. A kiedy inni grają na konsoli, ja bez pośpiechu studiuję je do woli. I choć to dziwne, bo lat mam dopiero jedenaście, ja wiem niejedno o władcy Piaście.
Wiem, gdzie jest Gniezno, wskażę Kruszwicę i wiem, jakie miasto ma w herbie kotwicę. To dla mnie żadna zagadka, jak się zwała Chopina matka. I gdzie on mieszkał, co on tworzył, jaki wkład w naszą kulturę włożył. Ja wiem, gdzie leży miasto Jasło i gdzie produkują najlepsze masło. Ja znam historię Gdańska, Krakowa, wciąż je studiuję, ciągle od nowa. Wiem, gdzie koziołki się dwa trykają i zwiedzających tak pozdrawiają. Gdzie znaleźć bursztyn i ciepły piasek, co robił Wyszyński, gdy trafił do lasek, gdzie pod ziemią znaleźć można nie tylko błoto, lecz także czarne i białe złoto. Gdzie są Mazury, Hel i Karpaty, gdzie rośnie różowy goździk brodaty. Znam legend miejskich naprawdę całą masę. Potrafię nimi zaciekawić całą moją klasę. Co jedzą na Śląsku, jak szumi morze? Mam dużą wiedzę o polskim folklorze. Wciąż ją rozszerzam i ubogacam i strony w książkach dalej przewracam. A teraz ciekawostka dla historyka. Zobaczcie, jaka jest tej książki metryka. Wiedzą się dzielić lubię z innymi, zarówno z małymi, jak i dużymi. Swe pierwsze misje powoli rozwijam i na YouTubie często nawijam. Zobaczysz ze mną tam miejsca ciekawe, forty, muzea i grecką zabawę. Wbij na mój kanał, Rekreacje Mikołaja to nie żaden banał. To me początki ciekawej drogi, lecz wierzę, że z czasem nie będę ubogi. Bo jak wspomniałem, nadal pamiętam, nie zapomniałem, że ważna jest pasja, radość bycia, która otwiera ścieżkę zawodowego życia. I jak to mówią, rób to, co kochasz, pracuj uczciwie, a nie zaszlochasz. Więc ja już wiem, wiem to na pewno, co będę robił, kiedy dorosnę, gdyż osiągnę trzydziestą wiosnę. Chcę opowiadać o lokalizacjach, pięknych zabytkach i o atrakcjach, o miejscach w Polsce lub trochę dalej, o dużym mieście lub wiosce małej. Prowadzić ludzi w wspaniałych grupę i wspólnie na obiad jeść pyszną zupę. Czy chcecie wiedzieć, kim będę, gdy specjalistyczne umiejętności zdobędę? Gdy skończę kursy i zdam egzaminy, coś czuję, że turystów ucieszę miny. Kto chce wiedzieć, jaki zawód wybiorę, niech włączy Polskie Radio w porę.
Mikołaju, a kim ty chciałbyś być w przyszłości?
Hmm, może właśnie jakimś przewodnikiem. Miałem okazję już to powiedzieć, więc każdy może to dzisiaj wiedzieć. Trzymajcie kciuki, by me marzenia mogły doczekać swego spełnienia.